Dzień dobry, nazywam się Alina Januszczyk i znajdujemy się w Domu Słów. To tutaj odbywać się będą wydarzenia kongresu. Zapraszam na mój panel, który odbędzie się siódmego października o godzinie dziewiątej. Młodzi w działaniu. Porozmawiamy sobie o tym, jak możemy poprzez kulturę działać na rzecz integracji międzykulturowej, jak to robią młodzi ludzie na całym świecie, czego się możemy od nich nauczyć. Zwłaszcza teraz, kiedy sami znaleźliśmy się w sytuacji reakcji na konieczność integracji międzykulturowej, jeszcze bardziej niż do tej pory. Więc zapraszam serdecznie na, na ten panel, a także na pozostałe części kongresu, gdyż też miałam okazję organizować dla Państwa te działania. Będzie dużo literatury, będzie dużo na temat tego, jak budować miasto ponad granicami. Zapraszam.